Dzień dobry Łukasz, cześć, witaj.
Dzień dobry, Bartku.
Specjalnie Cię zaprosiłem tutaj na targi Warsaw Caravaning Festival, byś pokazał swój pojazd, który wrzucałeś zdjęcia na grupach różnych caravaningowych.
Tak.
Szał, właśnie, szał, komentarzy, mnóstwo.
Wzbudziły dużo zainteresowania.
Więc oddam Ci głos. Co to właściwie jest za konstrukcja, powiedz mi?
No, słuchaj, był to mały, zwykły blaszak Mercedes Citan. To jest takie Renault Kangoo, tylko no pod brandem Mercedesa.
Mhm.
Zwykły blaszak ze ścianą grodziową. No dostawczak taki mały, tak, na tej zasadzie. Miałem go u siebie w firmie jako do wożenia różnych rzeczy.
Mhm.
Natomiast 4 lata jeździłem przyczepą kempingową i no, sprzedałem tą przyczepę.
Mhm.
W marzeniach są jakieś większe campervany, a teraz jest mini campervan, tak, na tej zasadzie.
Mhm.
I sobie go po prostu zacząłem robić powoli.
Okej.
Najpierw mówię, wygłuszę, ocieplę i tak dalej, ale tak mi się pomysł spodobał, że zacząłem dalej drążyć tematy. Oczywiście oglądając te wszystkie YouTube'owe poradniki innych uczestników van life'u czy caravaningu.
Mhm.
No i tak wie pan, z tygodnia na tydzień, z tygodnia na tydzień, z tygodnia na tydzień kolejne pomysły. I zacząłem dokładać. Na targach zobaczyłem też zabudowę, że można w takim blaszaku po prostu zabudowę, którą można w ciągu 3 minut wyciągnąć z tego samochodu.
Okej.
I po prostu zostaje no, zwykły też jakby duży samochód, tak? Dostawczak.
Jasne, jasne. Co tu masz? Mogę trochę porozbierać Ci auto?
Nie, tu nie otwierasz.
Tu nie otwieram.
Tu masz szufladę taką gastronomiczną.
Tu otwieram. Okej. A.
Oczywiście jesteśmy na targach, no to są jakieś
No wiadomo, oczywiście.
elementy tutaj potrzebne.
No to już taki normalny posiłek przygotujesz.
No jest zabudowa. Tutaj możecie jeszcze dołożyć taką półeczkę, gdzie kuchenka, a z drugiej strony jest szuflada również taka, która jest po prostu z lodówką, nie?
Mhm.
Także
Okej.
to, co potrzebne, jest na miejscu.
Jak rozwiązujesz tematy związane z energią?
No, za chwileczkę jak przejdziemy tam do boku samochodu, ci pokażę, co tu jest, bo to jest całe serce tego samochodu i też się wszyscy zastanawiają, jak w takim samochodzie, gdzie ty masz akumulator, czy masz przetwornicę, czy masz w ogóle jakąś energię, czy tylko ciągniesz z akumulatora silnikowego.
Mhm.
Nie, przy rozebraniu tego samochodu, bo ja go rozebrałem do gołej blachy.
Mhm.
Całkowicie był rozebrany, wyciszony, wygłuszony, ocieplony. No i temat, no, ogrzewanie, czy dodatkowy akumulator, gdzie to schować, no.
Jasne.
I możemy później przejść do tego momentu.
Dobrze. Na klapie widzę, że masz tutaj, wiem właśnie, żeby to...
Poczekaj, bo tutaj jest taki patent, że pod obciążeniem.
Chcę tylko tak zaprezentować, bo tak, rowerki przewieziesz, boks dachowy też się znalazł, także wiesz, pełno...
Tak. No to jest małe auto, dlatego wszystkie, chodzi o to, każdą przestrzeń w tym samochodzie trzeba wykorzystać.
Mhm.
Dlatego te wszystkie w środku patenty, dlatego boks rowerowy, boks, uchwyt rowerowy i tak dalej.
Mhm.
No wszystko jest jakby przemyślane. Wiadomo, inspiracja jest głównie internetowa. A to jest taki patent, <laughs> żeby siłowniki, o, wkładasz i po prostu już jest jakby już na głowę ci to po prostu nie spadnie, tak?
Naprawdę fajne. No. Żeby je odciążyć po prostu. Aha. Rewelacja. No widzę, że każda przestrzeń, każdy centymetr zagospodarowana, mnóstwo organizerów, nawet tu nad głową coś się znalazło.
No właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi.
Chociaż ta siateczka jest super, powiem Ci, nie?
Siatka są. No, bardzo dużo rzeczy, nawet jak się kładziesz, już śpisz, wszystko możesz sobie na górę schować, wiadomo, to można naciągać, regulować i tak dalej. Natomiast mówię, wszystkie boki, wszystkie jakieś rzeczy są po prostu wykorzystane.
Mhm.
Każda przestrzeń jest wykorzystana. No.
No to będziemy się kierować, słuchaj, tutaj do wnętrza, ale też jestem ciekaw tej konstrukcji, tej zewnętrznej.
Tak, do środka.
To jakiś własny patent, gotowe rozwiązanie, co to jest?
Nie, to jest
Wild Camp widzę. Mhm.
konkretny producent.
Mhm.
Oczywiście jak już zacząłem to robić, no to mówię, markiza by się przydała, tak, żeby posiedzieć sobie na zewnątrz i tak dalej.
No tak.
Się okazało, że markiza ma również namiot, bo to jest zewnętrzny zupełnie namiot, który podpinasz pod markizę.
Mhm.
No i zobaczcie, jaka tu jest, zobacz, jaka tu jest przestrzeń życiowa, 2,5 metra na 2,5 metra, także to jest kawał przestrzeni.
No tu to już wiesz. To już możemy imprezę zrobić.
Spokojnie 4 osoby tutaj na jakichś czterech siedziskach sobie usiądą.
Mhm.
A propos jeszcze przechowywania. Zwykłe skrzynki Euroboxa, które mają, nie wiem, 3 funkcje, 4 funkcje i tak dalej.
Mhm.
Nie dosyć, że przechowywanie, tak? Z tego można sobie robić siedzisko, krzesełko i tak dalej. Tu jeszcze świeżo dorobiony dodatkowy blacik, żeby po prostu sobie...
Mhm.
No ja resztę, no to mówię, jakieś tam, każda skrzynka ma swoje zastosowanie, tak.
Swoje przeznaczenie, tak. No, no, no.
Tutaj jakieś elektryka, dalej jakieś inne rzeczy, czy kuchenne i tak dalej, no.
To jest w ogóle fajne, bo to jest zintegrowane z podłogą, co nie?
Ta podłoga to jest bardzo, też szukałem jakiegoś fajnego namiotu, ponieważ to jest namiot z taką podłogą odpinaną, ale ona jest gumowana.
Ten. Mhm. Mhm.
Jeżeli nie ma zimna od podłogi i można też spokojnie, jak się na ładnej trawce jest, to można ją po prostu odpiąć, tak?
Okej.
Druga sprawa, jakby takie zabezpieczenia przed zimnem, tak dalej, to jest markiza, a namiot również ma swój dach. Czyli górą też jest po prostu ładnie zabezpieczone, że to ciepło ci szybko nie ucieka, tak? Na tej zasadzie.
Okej.
No i są okienka, moskitier, nie ma tutaj tych szklanych szyb, tych takich, wiesz, PCV szyb i tak dalej, natomiast no wszystko jest jakby, no i tu się,
Wiadomo, okienka, moskitierki i tak dalej. Zdradzę Wam tajemnicę, którą mi Łukasz powiedział przed nagraniem, że te dwa wygodne krzesełka, szalenie wygodne, są z Lidla.
tak, są z Lidla.
Kosztują? Kosztowały?
Około 200 zł, no niecałe 200 zł, są mega wygodne i też szukałem wszystkich takich elementów, które do tego samochodu się zmieszczą, tak?
Mega. Mhm.
Czyli po prostu wszystko musi być kompaktowe, jak najmniejsze, te boksy wchodzą pod zabudowę, wszystko jest po prostu podczas transportu.
Składany, tak. Aha.
W tej chwili jest opcja jednoosobowa, natomiast tutaj można dołączyć drugą wersję i na dwuosobowe wtedy jest łóżko, tak?
No okej.
No ja przyjechałem na ten zlot sam, natomiast no sobie zrobiłem taką rzecz. Ale tak jest, wysokość tych boksów ładnie pasuje właśnie pod tą zabudowę i wszystko masz pochowane, tak? Na tej zasadzie.
No to w takim razie gdzie wszystko schowałeś?
No. No właśnie, <laughs> kwestia jest taka, troszeczkę się tutaj pobawimy i tu jest cała Cała. Też jest podłoga zrobiona na świeżo.
Aha. Masz podwójną podłogę.
Podłoga. I teraz całe serce tego samochodu.
<laughs> Okej.
Tutaj mamy całe serce. Jest akumulator dodatkowy hotelowy.
Mhm.
Obok jest Webasto, autoterma.
Mhm.
Tutaj.
Tak.
Separator ten niebieski akumulatorów, czyli podczas jazdy jest ładowany. Jest ładowarka, w tej chwili jesteśmy podpięci po 230 na zlocie, czyli ona ładuje od razu akumulator. Z tamtej strony jest jeszcze regulator solarów.
Mhm.
Nie mam jeszcze solaru, bo nie mam miejsca na dachu, natomiast planuję kupić taki rozkładany, żeby móc po prostu jakby gdzieś tam przy stanowisku na dziko móc sobie ten akumulator podładować.
Okej. Webasto na takiej przestrzeni to chyba, wiesz, ogrzewa ten samochód w mig.
To jest najmniejsze, to 2 kW.
Mhm. I tak wielkie.
To jest moment, to jest moment, to jest moment.
<laughs>
Tu jest panel sterowania na tej ściance. Jak założysz maty, tu jesteś zabezpieczony namiotem, przez szyby nie ucieka, tak, to jest moment. No, nagrzania takiego samochodu takiej komfortowej.
Okej.
No to jest cały bajer, bo jeżeli miałbym te rzeczy wszystkie gdzieś chować z tyłu samochodu, no to ograniczona by była przestrzeń, tak? Jeżeli to wszystko by miało być gdzieś pochowane, ktoś mi mówi, dobra, kup powerbanka, takiego potężną stację i będziesz miał wszystko w jednym.
Tak.
Natomiast no, to jest bardzo fajne rozwiązanie. To jest ciekawy temat, ponieważ to był blaszak i to była cała podłoga, a to jest ta podłoga tego samochodu, również są produkowane osobowe samochody.
Mhm.
Czyli jeżeli jest drugi rząd foteli w tym Citanie, to tu ludzie nogi trzymają. W tej przestrzeni, która tutaj właśnie jest.
Aha. A, rozumiem.
I ja to przypadkowo znalazłem, jak rozbierałem ten samochód od tamtej strony, że mówię, kurde, jakaś tam dziura jest. I żeśmy wycięli po prostu i się okazało, że to jest wielka powierzchnia do schowania tych wszystkich klamotów do elektrycznych, tak?
Tak.
Na tej zasadzie.
Nawet nie wiem, jak to nazwać. Mikrokamper?
Mini camper van, tak idzie po prostu taka nazwa, no.
Mini camper van? Łukasz, nie będę sobą, jak nie zapytam oczywiście o cenę tego wszystkiego, bo wygląda to porządnie, co jestem w ogóle zaskoczony, ale to też jest pewnie dość tanie rozwiązanie.
Dlatego ci,
No nie ma się co oszukiwać.
no, wiadomo jak to jest. Można zrobić wszystko tanio, bardzo tanio, albo już bez żadnego limitu i tak dalej.
No. Tak.
No ja to zacząłem robić tak po prostu na zasadzie zrobię, żeby się pojechać, ale jak zobaczyłem, że można z tego fajną rzecz zrobić, no to już no, mówię, dobrze, zróbmy nową podłogę.
For fun dla siebie. Tak.
Ta cała elektryka, to mogę nawet powiedzieć, że znasz firmę z Łodzi, która się zajmuje kamperwanami i tak dalej. Oni mi pomagali w tej całej instalacji, bo ja z Łodzi akurat jestem, także tu fachowca pytałem, tak, o elektrykę, o takie rzeczy i tak.
Okej. Okej. Mhm.
Natomiast wszystkie inne rzeczy, trochę kolega pomógł, trochę tego, ale mówię, wszystko jest przemyślane, żeby na takiej małej powierzchni, widzisz, no jesteśmy tutaj na zlocie i tu nie brakuje w ogóle niczego, tak?
Niczego, no.
Można się wyspać, można sobie posiedzieć. Tu jest jeszcze, wyciągam sobie webasto, wczoraj siedzieliśmy wieczorem, to wyciągnąłem sobie webasto do namiotu i tu naprawdę była 20 stopni było w tym namiocie.
No to ile cię to kosztowało? Mniej więcej wszystko, jakbyś podsumował? Ale mówię o kompletnej
Czyli elementy wyposażenia tego samochodu, zabudowa i tak dalej.
Dokładnie.
Mogę powiedzieć widełki.
Widełki, no.
Od 10 do 30 tysięcy. To w zależności od jaki sprzęt, jakie webasto zamontujesz, jaki akumulator weźmiesz. Te namioty, ta firma, też namiotów tych firm jest bardzo dużo i to też trzeba sobie poszukać. Też mi zależało, może tak powiem, ale widzisz kolorystykę tego wszystkiego.
No wszystko jest spójne.
Jest zachowane taka spójność i to też było tam, nie wiem, pół roku szukania tych wszystkich komponentów, żeby to tak ładnie, ładnie wszystko do siebie pasowało.
Mhm. Tak. Mhm.
No.
A z zewnątrz to w ogóle nie wygląda jak kamper tak naprawdę, jak się spojrzymy, nie?
No tak, no bo może bagażnik trochę, wiesz, zdradzać, boks dachowy i tak dalej.
Aha.
Natomiast mówię, no boks dachowy w takich gabarytach samochodu jest nieodzowny, bo tam są wszystkie te, jest namiot schowany, są te fotele i tak dalej, wszystko.
Mały solar.
<laughs> Ta mini solar na żarówkę do namiotu.
<laughs> Mały solar. No mini. Może wiesz, tutaj z boku jakiś, nie wiem, może taki mobilny?
O, żarówka do namiotu ładowana <laughs> solarem.
No.
Jedyny solar w tej chwili, który jest, no.
Okej. No okej, okej. Fajne, wiesz, zawsze mi się podobały te wtyczki.
No.
Są delikatne, dyskretne.
Defa chyba się nazywa.
Defa, no, z tego co kojarzę.
Defa się nazywa, no.
Dobra, Łukasz, kończąc, bo co tu dużo mówić, pokaż mi swój tatuaż.
Tak. A, jeszcze tak.
<laughs> No, dla mnie to jest szok.
Proszę bardzo. <laughs>
To jest naprawdę ten samochód?
To jest ten samochód, tak.
Dlaczego tak?
Do tatuażysty zaniosłem zdjęcie tego samochodu i on na podstawie tego po prostu narysował coś takiego.
Aha.
No. Nie wiem, to jest mój pierwszy campervan. Mówię, jeździłem z przyczepą, chcę mieć większego jakiś czas campervana, natomiast to był pierwszy, który taki stworzyłem po prostu, może nie własnymi też rękami, ale z pomocą różnych ludzi. No i tak na pamiątkę po prostu. Mam też inne jakieś takie
Mhm.
hobbystyczne snowboard, motorówka i tak dalej, no dlatego tak pomyślałem, że można to uwiecznić na pamiątkę po prostu.
Jasne, będziesz miał tego...
No, zawsze jak się spojrzy na ten samochód, to widać go.
Będziesz miał go do końca już, nie?
No pewnie, że tak.
Do końca będzie z tobą.
No.
Łukasz.
Może to kiedyś sprzedam, a budując dużego campervana po prostu to zawsze na pamiątkę zostanie, że to było pierwsze, nie?
Dokładnie tak.
Na tej zasadzie.
Łukasz, bardzo dziękuję, że przyjechałeś do Warszawy, że zgodziłeś się zaprezentować pojazd.
Myślę, że będziemy się widzieć jeszcze nie raz i zbudowałem w zeszłym roku, teraz czas na to, żeby jeździć tym samochodem.
Dokładnie tak. Dzięki.
Dzięki.